Cześć, dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić łódkę z papieru. Wystarczy złożyć o tak. Potem jak to złożyć o tak. To tylko tak pomaga mi. Potem o tak. Tak. Koniecznie musi być jedno z tej strony, a jedno z drugiej. Potem zawinąć to. A i koniecznie to też musi być tak. Po drugiej stronie też to zawinąć. Poskładać sobie. Tak, potem złożyć jeszcze tak. Rozłożyć tutaj i rozłożyć tak. Ups. No i mamy naszą łódkę. Wystarczy tak zrobić. No. Ładna łódeczka, prawda? To cześć, na razie.